Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam do kolejnego odpakowania z cyklu dwa tysiące dwudziesty piąty rok z Ostapem Helem. Jak już sama nazwa cyklu głosi, w tym pudełku, które ledwo, właściwie to mi się nie mieści w kadrze, chyba zrobię to tak, że po prostu wyciągnę, mieści się kolejny projekt Ostap Hela, który, to co już widzicie, jest zrobiony dla firmy Oknife, czyli można powiedzieć nożowej, e, nożowego oddziału, e, jeśli chodzi o, e, o, e, Olighta, czyli firmę produkującą e, latarki. No i jest to nóż, który był tutaj e, do nabycia w ramach kampanii na Kickstarterze. Model Aion, tutaj nie będę już tego jakoś specjalnie ukrywał. Model, który, no powiem szczerze, jak się dowiedziałem o tym, zobaczyłem, to jeszcze może zacznę od takiej narzepki, wlepki, patcha, który też w ramach tej kampanii otrzymałem. No nóż, który tutaj widzicie, to jest właśnie jego profil, który jak się spojrzy, to powiem szczerze, od razu widać, że jest to, że jest to nóż projektowany przez Ostap Hela. No po prostu to jest ten język stylistyczny, który tutaj od razu się przebija, który o, chociażby w Bestechmanie Dandy też jest wyraźny. No to jest coś charakterystycznego i myślę, że to jest też duża, duża zaleta projektów Ostap Hela, że po prostu mają ten jeden jakiś wspólny język stylistyczny, który po prostu widać, wystarczy spojrzeć i od razu wiadomo, kto tutaj za tym projektem stoi. Bardzo ładne, sztywne pudełko z grubej tektury. No to jest takie pierwsze wrażenie, jest jak najbardziej na plus. Tutaj mamy jakąś kartę informacyjną. Zobaczmy, co jest z drugiej strony. Dear Customer, podpis Ostap, Ostap Hela, informacja ten, no, podziękowanie za zakup, nie ma sprawy. No i wyciągnijmy, chociaż chwilę, zobaczmy, tu jest sam nóż, ale tam widzę, że jeszcze są jakieś ciekawe rzeczy chyba pochowane gdzieś pod spodem. Dobra, o tak, folia na bok, do noża przejdę za chwilę, zobaczmy, co my jeszcze tutaj mamy. Jest jakaś tasiemka, aha, tu będzie chyba papierologia z tego, co widzę. Kurczę, powiem szczerze, że to pakowanie to tak, no, nieźle zrobione. Tu się ciągnie, tam się wyciąga. Tak powiem szczerze, kojarzy mi się to trochę z pakowaniem produktów od Apple'a, gdzie też To wszystko jest tak fajnie zrobione, że to się wygodnie wyciąga, jakaś wstążeczka, gdzieś tam jakiś fragment wystaje. No, bardzo, jeśli chodzi o opakowanie, bardzo na plus. Tutaj mamy ściereczkę z logo Oknife. I co tu jeszcze mamy w tej papierologii? To już będzie pusto. I instrukcja do noża. Kwestie gwarancyjne, dane techniczne też tu mamy. Co tu jest? English, Deutsch, no wszystkie języki, szkoda tylko, że polskiego nie ma. No to taki lekkie zastrzeżenie z mojej strony. No, skoro robi to polski projektant noży, to myślę, że tak chociażby z szacunku dobrze byłoby dać tutaj język polski, bo można wyjść z założenia, że, że tutaj jeśli chodzi o zainteresowanie polskiej klienteli, może, może ono być większe z racji tego, że polski projektant za tym stoi. Zobaczmy, tu jeszcze chyba mam jakieś części zapasowe. Tak, zestaw śrubek od pivota, od rękojeści, wszystko tutaj jest, więc też duży plus za te dodatkowe, dodatkowe elementy. E, dobra, pudełko, pudełko na bok gdzieś muszę sobie odłożyć i przejdźmy do samego noża. Nóż, który, jak widzicie, jeden z takich jego cech charakterystycznych rzucających się od razu w oczy, no poza tym, że widać, że to jest projekt Ostap Hela, jest fakt, iż nie mamy tutaj na wierzchu pivota, który pivot jest ukryty pod tą aluminiową okładką. A zobaczmy sobie szybko, jak to wygląda. Clip tip carry. Dosyć sztywny, to dobrze. Jakość wykonania, centrowanie idealne. Mamy tutaj flipera. No, mechanika, powiem szczerze, przyjemnie się to otwiera. Dobra. No i widać, kurczę, widać ten język, dajcie jeszcze. Mimo że na pierwszy rzut oka te noże są inne, różne, chociażby kształt głowni, ale myślę, że ten język stylistyczny od razu jest tutaj zauważalny. Blokada liner lock. Mhm, mechanika w porządku, chociaż mam wrażenie, że jeszcze musi się trochę rozruszać, trochę tak jakby jeszcze tam, albo ewentualnie będzie wymagał wyczyszczenia, zobaczymy. Ale jeśli chodzi o otwieranie, no pewnie się otwiera, to na pewno. Jeśli chodzi o zamykanie, jest dobrze, ale myślę, że mogło, może być jeszcze lepiej. Zobaczymy, czy to kwestia samego, e, samego rozruszania trochę tego wszystkiego, czy też, e, czy też e, kwestia wyczyszczenia tego fabrycznego smaru i zaimplementowania jakiegoś lepszego. No, smar, to a propos smaru, to trochę widać wycieka tego fabrycznego. No i tu mamy oczywiście oznaczenie Ostap Hel Design, Oknife, i tu mamy nazwę i stal Nitro V.
O, już trochę lepiej, więc widać, że chyba rozruszenia potrzebuje trochę ten, ten nożyk. Dobra, powinienem teraz zrobić test ostrości, ale oczywiście się nie przygotowałem. Czy ja tu mam jakąś kartkę gdzieś na podorędziu? Czekajcie, zaraz skoczę po kartkę i wracam do Was. Dobra, wróciłem, już mam kartkę, więc możemy zrobić test ostrości. O i tutaj, jeśli chodzi o fabryczną ostrość, to żadnych zastrzeżeń nie mam. Jest, jest ostry, tak jak być powinno zresztą, więc tutaj nie powinno nas to zaskakiwać, ale różnie bywa, jak wiadomo. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o to odpakowanie. Oczywiście spodziewajcie się za jakiś czas recenzji tego, tego noża. Nie wiem, czy on będzie dostępny w ramach takiej po prostu w sklepie do, do kupienia, czy on był tylko ograniczony do tej, do tej kampanii na, na Kickstarterze, więc jeśli jesteście zainteresowani, musicie sobie sami sprawdzić, czy będzie można go dostać normalnie. No mam nadzieję, że, że jeśli tutaj odpowiednia ilość tego się sprzedała, to, to chyba powinno też to być dostępne ogólnie, bo projekt zapowiada się całkiem ciekawie. Tyle jeśli chodzi o to odpakowanie. Przypomnę, Aion od Ostap Hela, właściwie od Oknife'a, a projekt autorstwa Ostap Hela. Jak zawsze zapraszam Was do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, do pozostawienia kciuka w górę, w górę, do podbijania tego materiału. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia.